Uwaga, uwaga, test mikrofonu, jak mnie słychać, jak mnie widać. I jak widać to, co za mną. Dajcie znaka.
Siemanko, siemanko, witam Was na kanale Ultimate Performance. Ja jestem Kosmal. No i miło mi Was gościć w moim kolejnym już vlogu. Czy zostanę zawodowym vlogerem? Nie wiem. Raczej nie sądzę, ale lubię to robić, więc czemu mam tego nie robić więcej, zwłaszcza że też dostaję raczej pozytywny odbiór od Was. No ale do rzeczy. Dzisiaj jadę na rzuty z moim kadrowym buddy Fichem. Pozdro dla Ficha i Altizone. No i co? I trochę po prostu się rozruszać, pobiegać po piachu klasycznie. Ostatnio trochę trudniejsze momenty, także ruch dla mnie jest formą na pewno jakiegoś resetu mentalnego. No ale przy okazji też chciałbym po prostu stestować swoje nowe zakupy. Będę testował trzy rzeczy. Pierwszą z nich będzie statyw, także nic specjalnego tam się też wydarzyć nie powinno, jeśli chodzi o moją opinię. No ale gdzieś tam go sobie postawimy i sprawdzimy, czy się trzyma na wietrze. Drugą rzecz, jaką będę testował, to, uwaga, uwaga, zajebisty głośniczek JBL-ka. Dosyć spory, więc mam nadzieję, że będziemy go z Fichem słyszeć, w sensie muzę będziemy słyszeć, a nie głośnik. I ostatnią rzecz, którą sobie sprawdzę, jakieś tam kilka ujęć zrobię, to nowa kamerka GoPro 13 Hero Black. No, kamerka sportowa, więc też nie do końca pewnie będą idealne, piękne ujęcia, jak po prostu sobie z Fichem statycznie rzucamy. Aczkolwiek no, żeby już gdzieś tam jakiś punkt odniesienia mieć, to stwierdziłem, że wezmę i jakieś tam kilka ujęć nagram tą kamerką, żebyśmy zobaczyli, jak to wygląda. Do zoba na piachu.
Zimne łapią. A nie. No i to by było na tyle. Porzucane ciężkie warunki, jakie dzisiaj były. Albo po prostu mi nie szło. Ale spoko. Tak jest czasami. Fajnie, że pogoda w sumie dopisała, bo jak wychodziłem z chaty, to no była lipa i pogoda mocno barowa. Tutaj nawet słoneczko trochę wyszło. Kilka ujęć zresztą pewnie widzieliście. No i co? Sprzęcik chyba spoko. Głośniczek, statyw, kamerka się sprawdziły. Trzeba cieszyć się dniem i życiem. Pozdro kochani, miłego i do zobaczyska.